Cześć kochani, witam serdecznie na wznowieniu premierze zdrapki Ekstra Linie. Zakupiłam sobie na ten dzień pięć sztuk. Zobaczymy, jak tutaj się spisze ta zdrapka, ponieważ krzyżówki mega mnie zawiodły. No zobaczymy, czy ekstra linie będą lepsze. Bardzo podoba mi się szata graficzna, występuje bodajże w dwóch kolorach. Jest to właśnie zielono-niebieska z takim żółtym i drugą widziałam wersję różową. Bardzo, bardzo mi się, słuchajcie, podoba. Ku mojemu zaskoczeniu, no tak jak mówiłam wcześniej, kupiłam pięć zdrapek i słuchajcie, już mam sześć linii wydrapanych. Powiem Wam szczerze, że jestem w totalnym szoku, że na premierze no takie zdrapki mi się, słuchajcie, trafiły. Dobrze, w takim razie zobaczymy, co kryje się w zdrapce o numerze dwadzieścia trzy. Dwa symbole są jeszcze do, do wydrapania. Kochani, jeszcze takie krótkie informacje będę tutaj na początku odcinku wspominać oraz odcinka oraz na końcu, ponieważ nie każdy ogląda od początku do końca filmik. Także kochani, dobijamy do dwusetki subskrypcji mojego kanału, za co wielkie dzięki. I z tej okazji chciałam tutaj zrobić rozdanie. Myślę, że na rozdaniu pojawią się standardowo, wiadomo, zdrapki, ale to na pewno wrzucę dodatkowy odcinek, dodatkowy filmik, jakie warunki trzeba będzie spełnić, żeby wziąć udział. Myślę, że nie będę tutaj na pewno mówić o czasie, typu, że tego i tego dnia jest losowanie. Nie, po prostu dobijemy do dwusetki, wtedy wrzucę odcinek z osobami, które wzięły udział w losowaniu. Myślę, że tak będzie najlepiej, bez żadnej zwłoki, bez żadnego bawienia się tam w te daty i w ogóle. Dobra, kochani, przechodzimy teraz do drapania. Więc zaczniemy sobie może od tej dwudziestej trzeciej. Czy tutaj jest coś wydrapane? Tak, jest jedna linia i jest druga linia wydrapana. <clears throat> Dwie linie mamy wydrapane, super. Zobaczymy jeszcze dwa symbole, to jest biedronka i podkowa. Podkowa, podkowa i biedronka. Zobaczymy sobie, czy mieliśmy klucz. Nie. Podkowa i biedronka, tak? To tutaj mamy jeszcze biedroneczkę. Tu mamy podkowę. Patrzcie, tu już mamy kolejną linię. Ekstra, bardzo się, słuchajcie, cieszę. Biedronka. I gdzie tu jeszcze mamy? Tu mamy biedroneczkę.
Dobra, sprawdźmy sobie, czy czegoś tutaj po drodze nie zgubiłam. Klucza na pewno nie było, diament no też nie ma. Słońca, słońce było. Klucza nie było, wiadomo. No i jeszcze lody zobaczymy. Słońce było, oj, ale ominęłam tych słońc, tego słońca. I co tu dalej mamy? Chyba nic nie mamy, nie? Kraba nie było. Lody? Nie, lody też nie widzę. Dobra. No to sprawdźmy sobie, jaki tutaj mamy wynik. O matko. Czekajcie, ja muszę sprawdzić, czy to tak serio? Korona. Księżyc. Coś tutaj pokićkałam, ponieważ księżyca nie ma i klapki. Dobra. No księżyca nie widzę, nie wiem czemu zdrapałam księżyc. Ale taki, słuchajcie, psikus, patrzcie. <laughs> Słuchajcie, naprawdę, powiem wam, że <laughs> no, sama się śmieję z tego, <laughs> ponieważ księżyca nie ma. Nie wiem, dlaczego wydrapałam księżyc. Podejrzewam, że to po prostu gdzieś mi się y, musiało z innej zdrapki. Y, no, no nie, no nie ma, nie ma księżyca. Nie mam naprawdę zielonego pojęcia, co tutaj się wydarzyło z tą <laughs> zdrapką. Okej, ale fajny psikus. No fajnie, jakby była taka kwota, powiem wam, że już za nie mówiłam. Ale zawsze sobie lubię sprawdzać, czy, czy jednak jest ta wygrana, czy nie ma. Tutaj mamy czterdzieści złotych, słuchajcie, no <laughs> powiem wam, nie spodziewałam się takiego wyniku, ale tutaj to niezły, słuchajcie, psikus. <laughs> Ale jaja, ale nie widzę tutaj księżyca, więc no, no nie ma wygranej takiej. Natomiast sprawdźmy sobie, czy tutaj wszystko jest. Arbuz jest, leżak, popcorn już widzę. No i tutaj też jest księżyc. No kochani, no nie wiem, co mam z tym księżycem. Gdzieś po prostu ten księżyc mi się musiał, no... No nie, no ta jest przegrana. Bo wiem, że właśnie jedna z tych zdrapek jest przegrana. Słuchajcie, gdzieś ten księżyc musiałam mm, znaleźć. <laughs> Powiem wam, nie, po prostu takiego psikusa jeszcze nie miałam, nie zrobiłam w życiu, ale okej, fajna, niezła zabawa. <laughs> Dobra, ta zdrapka jest przegrana na pewno. No patrzę po prostu, patrzę, patrzę, patrzę. No, no nie ma księżyca. <laughs> Okej, dwadzieścia trzy jest przegrana, bardzo fajnie. Zostały nam cztery. Oczywiście, jeżeli chodzi o wygrane, Na pewno są, na pewno są te wygrane. Mm, dobra. I już sobie tutaj sprawdzam tylko na inne zdrapki, czy gdzieś tam, ale nie. Dobra, za chwilę będziemy po kolei sprawdzać. <laughs> Ale czad, dobra. I tu mamy biedronkę i mamy okulary. Ym, okulary i biedroneczka, okulary. Dobra, biedronka. Biedronka. Dobrze, sprawdźmy sobie balony, balony, czy mamy. No nie mamy. Łódź, powiem wam, że tak, jak tak się no, z, kilka zdrapek zdrapuje, to wtedy rzeczywiście można się pomylić, nie? <laughs> Ale jaja. Dobra. Yy, teraz tak, korona. Czy była korona? Nie widzę korony. Yy, dzwoneczek. Balony też nie widzę. Dobra, czyli ona prawdopodobnie, prawdopodobnie też jest przegrana, ta zdrapka. Dobra. Tak, ta też jest przegrana. Okej. I zostały nam trzy. Trzy zdrapki nam zostały, tak? Tak, zostały nam trzy zdrapy. No tutaj widzę, że coś jest. Okej. Będziemy sobie sprawdzać. Bo już teraz naprawdę skupiałam przez tą pierwszą zdrapkę. <laughs> One nie, zdrapki nie są chronologicznie, nie? Tu już mamy jedyneczkę, mieliśmy dwadzieścia trzy i mieliśmy dwadzieścia pięć ostatnią. Teraz mamy jedyneczkę i mamy łódź i balony. Balony. Balony, łódź. Dobra. Tu też mamy balony. Arbuza chyba nie było z tego co wiem. Łódź. Tęczy też nie mamy. Łódź, balony i balony. Dobra, i tutaj też mamy balony. Czy mamy rowerek? Chyba nie ma. Lody, lody, lody też nie ma. Tęczy nie ma, arbuza nie ma, kwiat. Nie widzę kwiata. Dobra. Ok. W takim wypadku tutaj mamy wygraną. Zobaczymy, czy ta wygrana jest. Mamy sakwę, mamy klucz. Mamy klucz i mamy parasol. Mamy. I zobaczymy. dziesięć złotych. dziesięć złotych jest zwrot, ok. Czy jeszcze gdzieś tutaj mamy? Nie, chyba żadnej linii nie wydrapaliśmy więcej.
Nie, dobra, jest ok, dziesięć złotych dała nam zdrapka numer jeden. Kon-, kontrolę to jest B B B. Tak, widziałam na innych, na innych kanałach, że B B B to jest właśnie zwrot dziesięć złotych. O ile teraz oczywiście nie mylę, <laughs> ale raczej nie. Dobra, zdrapka z numerem dziewiętnaście. Tutaj już mamy jedną linię i drugą linię. Zaraz zobaczymy, czy te linie rzeczywiście nam, czy są, czy dają nam wygraną. Cytryna i rolki. Dobra. Tak, rolki, cytryna, cytryna, rolki, nie. Yy, oj, nie ma, nie ma, nie ma. Tu są rolki. I to wszystko. Dobra, sprawdźmy sobie teraz tak, czy mamy popcorn? Jest. Podkowa i ptak jest. Dobra, dwadzieścia złotych. Mega. Cieszę się bardzo. I tu dziesięć, trzydzieści złotych mamy w tej zdrapce. W zdrapce z numerem dziewiętnaście mamy trzydzieści. Bardzo fajnie. Yy, to już mamy czterdzieści złotych. I kolejna, yy, ostatnia zdrapka z Ekstralinii. Numer trzynaście. I tutaj mam pozostawione u góry diament i rolki. Dobra. Rolki i diament. Tu mamy diament, ale no nie da nam nic. Parasol. Parasolki nie było. Klucz. Też niestety księżyc. Też niestety mod, motyl. No nie widzę. Nie widzę. Dobra. Czyli sprawdźmy sobie. Tutaj mamy tylko jedną wygraną, tak? Tak, tu jest. Zobaczymy tylko, czy w ogóle jest. <laughs> Okulary, lody. Okulary, lody są i kości. Mhm, są. I tu mamy dwadzieścia złotych. Słuchajcie, no ekstra, bardzo się cieszę. Także premiera zaliczona. sześćdziesiąt złotych. Kochani, na pięć zdrapek sześćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że nie mam naprawdę zielonego pojęcia, co z tą zdrapką się tutaj, słuchajcie, stało. <laughs> Z tym numerem dwudziestym trzecim, że zdrapałam ten księżyc. Powiem Wam, gdzieś musiał mi się ten księżyc tutaj w innej zdrapce pojawić. No, bo nie ma. No cóż, no szkoda. <laughs> Bardzo fajna by była wygrana. No ale co? Psikus jest, śmiesznie. <laughs> No, no to jest śmieszne po prostu coś takiego, nie? Że człowiek już gdzieś tam, o Jezus, taka wygrana, a to jednak <clears throat> tej wygranej nie ma. Kochani, także na te pięć zdrapek mamy sześćdziesiąt, tak? Tak jak mówiłam, trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Mega fajnie. Takim bonusem dodatkowym również z ekipy Superlinii kupiłam sobie Superlinię. Tutaj prawdopodobnie są dwie linijki, słuchajcie, wygrane.
Zobaczymy tylko, czy rzeczywiście. Gwiazda, wiatrak już widzę i arbuz też jest. I zobaczymy sobie, mamy pięć złotych. I tutaj księżyc, gwiazda i czapka jest. No ekstra dziesięć złotych. To nie jest koniec. Oczywiście jeszcze mamy y, dwa symbole do zdrapania. To jest słoń i klapki. Ojej, o Jezu, masakra. Powiem Wam, i jeszcze mamy linię. Słoń. Coś niebywałego dla mnie oczywiście. Yy, klapki. O, ja cię kręcę. Powiem Wam, naprawdę <laughs> zwariowany odcinek. Yy, słoń. Mhm. Ojej, kurczę. Naprawdę, powiem Wam, no jestem w szoku. Szukamy, czy jest coś innego. Jakaś sakwa może by się przydała. No nie ma. Okulary też nie ma. Tęczy dzwona też chyba nie ma. No nie ma. Leżak? Nie ma, słuchajcie. Ale żeby nie było, to jeszcze sobie sprawdźmy. Słoń, krab, słoń na pewno jest, krab widzę i piłka też jest. Patrzcie, będą piątaki, ale ekstra. Powiem Wam, tak sobie wzięłam ym, te super linie. Yy, dodatkowo słoń był, parasol mamy, no i krab też jest, ale ekstra. Kurczę. Yy, tutaj mamy czapkę, mamy słonika, mamy kości, mamy, widzę, parasol też i arbuz jest pięć złotych, ale czad. I tu mamy jeszcze kolejną linię. Kurczę. Yy, podkowa, motyl, klapki są i parasol był. O kurczę, widzicie to? piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści złotych nam dała zdrapka. No powiem Wam, nie dowieszam. Sprawdźmy sobie oczywiście literki kontrolne. Y, Y, Y dają nam trzydzieści złotych. Kurczę, ale jestem w szoku, powiem Wam. Naprawdę. Ten odcinek oczywiście wstawię parę dni później, na drugi lub dwa dni później od premiery tutaj naszych ekstra linii, które naprawdę mega się spisały. Powiem Wam, jest plus. Naprawdę jest fajny plus, ponieważ super linie trzydzieści złotych, tutaj sześćdziesiąt złotych, ekstra linie na pięćdziesiąt pięć. Mamy tutaj ile? Mamy dziewięćdziesiąt, tak? Bo tu było pięćdziesiąt, trzydzieści, pięćdziesiąt i tutaj trzydzieści, nie, jeszcze raz, tak? dwadzieścia, tu trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, tak, dziewięćdziesiąt złotych, słuchajcie.
Coś niebywałego, powiem Wam, naprawdę, <laughs> ale ta zdrapka, no nie zapomnę jej po prostu. Gdzieś musiał mi się rzeczywiście ten księżyc tutaj yy, wtrącić. Obstawiam, że gdzieś mi się... O, tutaj mamy księżyc, widzicie? Tutaj jest księżyc, yy, więc pomylił mi się ze zdrapką dwudziestą piątą. No właśnie, tak to właśnie wyglądało, także warto sobie sprawdzać, czy rzeczywiście te linie są. Jak widzicie, gdyby była taka fajna wygrana oczywiście, yy, powyżej tysiąca, tak? Albo dwóch, chyba powyżej tysiąca. Tak, powyżej tysiąca są różne literki, więc praktycznie w tym wypadku nawet literki nam nic tutaj nie, mi nie pomogły. Ale okej, wiemy, już znamy wynik. Ekstra, bardzo się cieszę. Słuchajcie, i na koniec, tak jak mówiłam wcześniej, jeszcze przypominam, że za chwilkę będzie rozdanie. Oczywiście będzie dodatkowy odcinek typowo pod to rozdanie nagrany. Będziecie musieli warunki spełnić oczywiście standardowo trzy, czyli na pewno być, subskrybować mój kanał, oczywiście być, zostawić komentarz i zalajkować odcinek, ale to wszystko Wam powiem w kolejnym odcinku. Także kochani, na pewno łapeczki w górę poproszę, oczywiście serduszka w komentarzu za premierę, która bardzo fajnie się spisała. Oraz co jeszcze? No łapeczki w górę, komentarze. Napiszcie, jak u Was poszła premiera, czy tak samo, chociaż widziałam w większości, że rzeczywiście premiera się udała. Nawet jak jest zwrot, to zawsze fajnie. Ważne, że nie jest na minusie, prawda? Także super ekstra. Kochani, zachęcam do subskrypcji kanału cały czas. Za chwilkę mamy te dwieście, więc naprawdę to tylko kilka subskrypcji i już będzie to rozdanie. Także kochani, ja się z Wami żegnam, życzę miłego dnia oraz do następnego odcinka. Pa!